To, co cechuje Chrobrego, to, to groźne kontrataki, też gra bezpośrednia i stałe fragmenty gry, bo potem zdobywają bramki. Nie jest to zespół, który, który posiada piłki dużo, bo, bo ma posiadanie piłki na poziomie czterdzieści do czterdziestu jeden procent, co jest, co jest gdzieś tam niski wynik. Natomiast bazują na, na czym innym, na dobrej organizacji gry w bronieniu, na szybkim kontrataku, na dobrych stałych fragmentach gry i też trzeba, trzeba przyznać, że ten zespół w meczach z czołówką, czyli, czyli ta seria Tychy, Arka, Wisła, Kraków i Miedź, w ośmiu meczach zdobyli piętnaście punktów, także pokazali też, że, że mają sposób na czołówkę i, i na pewno musimy być skoncentrowani, aby, aby te atuty drużyny Chrobrego wybić.
A tak zapytam filmowo, jakby byśmy chcieli ułożyć scenariusz filmowy, jakby trener powiedział, jak będzie to wyglądało od pierwszej minuty w naszym wykonaniu?
Wierzę w to, że, że te pierwsze poło- pierwsza połowa będzie taka jak z Tychami czy lub z Arką, nie taka jak z Miedzią. Eee, I będziemy kontynuować dobrą grę w drugiej połowie.
Stoperów nisko, jedziemy, mamy przewagę w środku. Wszyscy są na boisku i są na prawo.
Zagrajmy dobry mecz, tak jak poprzednie, dawać.
Dzień dobry.
Zabierzesz piłkę, dostaniesz do niej? Spróbuj. Brawo.
Myrmus, Kowalewski, Szykuła, Kuźma, Siejka, obserwator Zych, delegat.
Zaraz powiemy, jaka jest ich najgroźniejsza broń. Dokończmy dzieła, pany. Dokończmy dzieła, mieliśmy pięć sytuacji, będą kolejne.
Czasami nie zdążył, ja tam jestem sam, ale wiesz, jak już zakos sobie zrobisz, to oni wtedy odbudują, nie? Pierwsze tempo często jest tam miejsce.
Wśród piłki on czasem wchodzi, ale jakby zamykają nas na stronie.
Ale to przez Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, tylko jak gramy.
Dawaj.
zero zero.
Spoko, no
Jazda motor!
Za występ dziękuję Michałowi Królowi i dziewięćdziesiąt dziewięć Kacpra Śpiewaka.
Musimy być po prostu skuteczniejsi, musimy być bardzo konkretni. Po strzelonej bramce na jeden zero nie czekać na kolejne, kolejne jakby akcje, przestoje, tylko brać sprawy w swoje ręce i finalizować szybciej, zamykać mecz. Myślę, że Od strony piłkarskiej, szczególnie w pierwszej połowie, mieliśmy za dużo, za duży przestój w momencie, kiedy Chrobry, Chrobry miał około dziesięć minut, gdzie miał piłkę i starał się dominować na naszej połowie. Natomiast, natomiast my przez to, że nie narzucaliśmy tempa, daliśmy możliwość temu Chrobremu wiary w to, że, że może coś tutaj ugrać. Mówię, nie narzucając tempa przy otwarciach gry, przy wrzutach z autu. Byliśmy tacy troszkę spokojni z piłką, a jakby naszym celem powinno być to, żeby dalej napędzać, dalej atakować i próbować zamykać akcję. akcję. Natomiast yy, myślę, że mimo to stworzyliśmy na tyle sytuacji, aby, aby strzelić jeszcze przynajmniej jedną bramkę. Niestety się to nie udało. Ja sobie zdaję sprawę, że oczekiwania są duże, oczekiwania szczególnie wobec, yy, wobec nas, mnie jest to, aby po prostu zdobywać trzy punkty w takich spotkaniach i to jest nasz obowiązek, jeżeli chcemy się liczyć w walce o najwyższe cele. Dzisiaj tego nie zrobiliśmy, dlatego w kolejnych spotkaniach no już nie mamy limitu błędu, musimy, musimy atakować i musimy, musimy być odpowiedzialni za, za Motor, za, za drużynę i po prostu zdobywać trzy punkty, ponieważ te spotkania będą o baraże.